Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Standardowo.
Tak, jak co miesiąc.
Jak co miesiąc do księgowej. U nas coś się z pogodą zaczyna robić.
Tak. Może będzie padać, bo zaczęło wiać, trochę chmur, ale fajnie.
I trochę chmur, fajnie.
Ja się bardzo cieszę, niech popada, bo ten upał był już nie do zniesienia. I słuchajcie, dwie osoby, którym obiecałam, wysyłam dzisiaj z Żagania magnesy z Łeby, <laughs> z kartkami.
No bo niestety, myśmy jak kupowali, to była poczta zamknięta tam.
Tak, tam była poczta zamknięta, więc przywiozłam po prostu je do Żagania i mówię,
Sobota, niedziela zamknięte. No, a pan... A to pojedziemy na osiedle.
a no bo sprawdzimy od razu, tak.
Bo od razu sprawdzimy skrzynkę.
Ja mówię, no trudno, no po prostu, no wyślę stąd, tak? Ale życzenia są szczere, także to wystarczy.
Mhm.
A tym bardziej tam też był kawałek do tej poczty, a tam samochodem nie wiem, czy było gdziekolwiek stanąć, więc byliśmy tam w sumie koło poczty dwa razy.
Nie, co ty. No i była dwa razy zamknięta. Więcej razy, przecież ile razy my chodzili po mieście.
No ale ja pierw musiałam wybrać kartki, to wszystko.
Magnesy, zanim my to pokupowali, to przyszedł piątek, już godzina, która była, że już to pozamykane, chyba już o 14 było pozamykane.
No.
Myślałem, że uzdrowisko czy coś, to znaczki można kupić w kioskach, tak jak kiedyś byliśmy.
Tak.
Jak byliśmy 6 lat temu czy kiedy, to normalnie w tych pamiątkowych można było kupić znaczki, ale masz miejsca. Co nie? A tu guzik. Pięknie.
Tak. I lecę. Dzisiaj nie ma ciasta.
Nie ma.
Dzisiaj są czereśnie.
Dzisiaj są czereśnie, całe wiaderko czereśni. No i Becia już załatwiła.
Tak.
Dziewczyny dostały truskawki.
Jakie truskawki?
Truskawki, czereśnie. Czekaj, bo tu dziecko gdzieś biega. No tam wsiadają, dobra. Co to za kompas? A Jeep kompas. No i powiedz, że coś dostałaś.
Dostałam rogaliki, bo piekły. Tam któraś z nich piekła i dostałam na spróbowanie, ale to spróbujemy do kawki sobie.
No, w domku spróbujemy.
Tak.
Zrobi się taką kawkę z ekspresu, bo dawno nie piliśmy nawet, już zapomniałem.
No. Nie powiem ci, że ja bym się mrożonej kawy napiła. Wiesz, trzeba będzie zrobić całą butelkę znów kawy.
To trzeba będzie zrobić, no. Takiej słabszej kawki.
Tak, słabszej z mleczkiem. Dobra, teraz na osiedle jedziemy. Od razu na pocztę.
No.
Powiem wam,
No kurde, ile ich jedzie.
że uwielbiam jeździć swoim Fordkiem.
No.
Uwielbiam.
Oddałem ci.
Tak.
Dzisiaj chciałem zobaczyć coś tam sobie pod maskę, bo ja lubię sprawdzać zawsze, czy coś wszystko ok. Poduszki te pod silnikiem dzisiaj sprawdzałem, wszystko ok. I podchodzę do kierowcy, do miejsca kierowcy. Otwieram drzwi, a Becia, co ty robisz?
<laughs> No.
<laughs> Co ty robisz? Mówię, gdzie tu wsiadasz? A ja mówię, nie wsiadam, tylko chcę maskę otworzyć. Już, już, już. Agresor się włączył.
Bo ja lubię Fordka.
Bo to twój Fordek, nie?
Tak.
I powiem wam, że wcale tak dużo nie palił, jak jechaliśmy, nie? Obciążony na full.
No, znaczy na tu jeszcze można było dużo dołożyć rzeczy.
No. Wiadomo, fabryczne parametry to se można wsadzić między bajki, nie?
No.
No. 6,4 nam wyszło średnie spalanie. Ale tam było, jak żeśmy wracali, pod górkę.
Tak.
I to jakie góry, nie?
No i cały czas klima. To też...
A, i klima, i lodówka.
A i lodówka jeszcze była podłączona.
No, to nie tylko, bo klima na full
No, także widzicie, dlatego właśnie kupiliśmy taki duży samochód, bo i lodówkę wozimy.
i lodówka na full.
Zastanawiamy się
A no to faktycznie to on więcej pali.
nad kupieniem lodówki też taką z agregatem.
No i kto wie, czy nie kupimy kiedyś na wyjazdy, nie?
Powiem wam, że nawet zaczęliśmy oglądać przyczepy
Kempingowe.
kempingowe.
Tylko to daleka droga, nie wiadomo, czy coś z tego będzie.
No ale zaczęliśmy oglądać.
No ale to wiesz.
To
Wiesz, o co chodzi z tymi przyczepami.
tak, tak, wiem.
Że samochód musi być mocny.
No, ja nie mówię, że już kupujemy, tylko że zaczęliśmy oglądać, coś myśleć o tym, w tym temacie.
Może kiedyś, może za 4 lata, 3.
Tak, zobaczymy. Może to będzie przyczepa, może to będzie samochód w ogóle taki, jak to się nazywa?
Kamper.
Kamper, o.
Malutki na miasto, a kamper na wyjazdy.
Tak.
Ładny piesek, nie? Nam zresztą wszystkie psy się podobają. Czy on ładny, czy brzydki, nam się i tak podoba.
No się już tak podoba, no. Też to zauważyłam.
Nasza sąsiadka ma takiego psa, nie? No jest tak brzydki, że jest piękny.
Że jest tak ładny.
No. Łysy <laughs> trochę. No staruszek też już taki.
O, nie ma.
Nie ma nic, burzyli. Taki staruszek, staruszka, o.
Imię też ma super, nie? Jest tak piękna, że na imię ma jak?
Fiona.
Fiona. <laughs>
Ale nam naprawdę, nam się wszystkie psy podobają. Uważam zawsze, że nie ma psa, który nie miałby tego uroku.
O i proszę, nawet nie spojrzała. I hulajnogą elektryczną.
A po co? A po co? Po co?
Z taką prędkością wpadnie, to ktoś ją przejedzie kiedyś.
No.
No i chmurzy się, chmurzy, może coś z tego będzie.
A ty doszłeś do wniosku, że ja mogę samochodem ciągnąć przyczepę?
Tak, do 3,5 tony całego zostało.
Mogę ciągnąć.
No. A ja najlepsze, że mam prawo jazdy na ciężarówki i nie mogę ciągnąć powyżej 3,5 tony, bo musiałbym zrobić E. Ale ciężarówką 12-tonową mogę jeździć. No to jest jakieś, nie wiem, pomieszanie z poplątaniem.
Tak, to jest chore.
Bo ja mam i na osobowe, i na ciężarowe, i na motor.
Tu jak zawsze nie ma gdzie stanąć.
Ale tam będzie z tyłu. Widzę, że... A tak poustawiali się, o. Ptaszki, do widzenia.
Tu sobie postawię, bo będzie mi łatwiej wyjechać.
O, tu masz tyle miejsca, że...
Wiesz, będzie mi łatwiej po prostu wyjechać.
No, za tą kupką piasku. No i Becia stawia tutaj. Za tą kupką piasku. No, jeszcze pikka. Jeszcze można. Dobra.
Dobra, ja lecę.
No i Becia jest już z powrotem.
Tak. Nikt do nas nie pisał. O, wysłałam dwa listy priorytetowo. I ile, jak myślicie, ile? 11 zł i 60 groszy. Nie no, masakra te ceny. Kiedyś mi się zdawało, że listy to były naprawdę kartki, to były...
Po 3,50.
Ale nie, że to były groszowe sprawy.
No.
Kiedyś pamiętam, jak jeszcze jak z babcią jeździliśmy gdzieś tam do rodziny, czy gdzieś, jak babcia wysyłała, jak to się nazywa?
Zamykaj okno.
Do rodziny tam kartki czy coś, to wysyłała 15 kartek, na święta 15, bo to naprawdę to były groszowe sprawy. I kartki, i znaczki pocztowe.
Mhm.
A teraz 10 kartek, to już by było ponad 100 zł. Wysłanie. 110 zł, a plus do tego kartki, plus do tego coś, no to masz 10 kartek, to by było około 200 zł.
Mhm.
A w Łebie też chyba za kartkę drogie były tak samo, kartka była chyba po 8 zł.
No nie pamiętam.
No ale to tak się płaci, no to są miejscowości turystyczne i chcesz komuś wysłać kartkę, no to płać.
Pan patrzył, czy pojedziesz, czy go puścisz, nie?
No, ale Becia jest, jak to się nazywa? Ja to tam nie trąbię na nikogo, nie ten.
A ja nieraz zatrąbię za Becie.
Tak, to ty mi nieraz właśnie ten, bo ja nie trąbię.
No bo nieraz już takie odwalają numery, że... Widzę, że chińskie samochody się pojawiają.
Ale tu się klimatyzacja włączyła teraz.
Jak?
Zimno się zrobiło jak.
No bo masz wyciśnięte na low.
Aha. Nie, po prostu muszę sobie dać tak, o.
Bo my tu z Majunią jesteśmy.
Ale dobrze, bo już myślałam, że ta pogoda nam tam da nam tak popalić.
No ale czereśnie sparzyło. I zaczynają się psuć.
Tak.
Co nie?
No. One się po prostu gotują.
No.
Gotują na drzewie.
No następny chce wyjechać. Dawaj. A bo on w tą stronę wyjeżdża. A.
Mhm.
Podziękował. Wiecie jaka piona.
No. Dobra. Gdzie teraz?
Z domu. I co Becia będzie robić?
Ja jeszcze ogórki musiałabym kupić.
A to może w rynku, nie?
Tak myślę.
Tylko że te ogórki mogą być teraz sparzone. No ale trzeba zobaczyć, nie? Także my jeszcze jedziemy do rynku, do warzywniaka.
Tak.
O, pan jedzie prosto. Zobaczyć za ogórkami.
Ceny masakra. Malutki koszyk malin. Naprawdę malutki. Kosztuje 14 zł. Tam jest chyba 25 deko malin albo 20. Później tak.
<laughs> No.
Agrest. Agrest kosztuje kolonia, patrz, wszyscy na żółto.
No, żółte czapeczki.
Żółte czapeczki. Kilogram agrestu 25 zł. Kilogram białej porzeczki albo czerwonej 18 zł. Kilogram ogórków gruntowych, takich jak do kiszenia, ładnych, za tylko za 9,50. Tamtędy pojedziemy sobie.
Mhm.
9,50. Później pomidory malinowe po 10 zł. A patrz, a wczoraj w Kauflandzie kupowałam po 5.
Mhm.
Przyjechałam, bo oni się zastanawiali.
Mhm.
Nie, chcieli iść, nie chcieli iść, a ja będę stała. Co tam jeszcze? Patrz. Jak tak człowiek patrzy, to wiesz, to... Jabłka, słuchajcie. Jabłka, kilogram jabłek, Artek, zgadnij, jaka jest cena.
5 zł.
9,50.
No to przesadzają.
Kilogram jabłek były 8,50 i 9,50. Tych po 8,50 nawet nie kupowałam, bo tak przegrzane i tak zwiędłe, że normalnie szok. A takie, które jeszcze jako tako wyglądały, to jabłka były po 9,50.
Mhm.
Przecież to jest masakra cena, co nie?
Mhm.
Jabłka chyba były droższe od pomarańczy. No i co ja mam teraz zrobić?
Jecha, a nie, on jedzie, dobra. Bo on rusza.
Dobry.
Kto ci mówił dzień dobry?
A kiedyś...
Nazwisko?
A ta już tu po nazwisku. Rodo jest.
No. No.
No a ty mi tu po nazwisku.
No to był chłopak.
No a to przecież nie dziewczyna.
No. No i Becia. Chyba zostaniesz odstawiona od kluczyka.
Z jakiego kluczyka?
Od samochodu na za karę.
<laughs> Ty myślisz, że ja bym się dała?
A co to za jakiś dziwny samochód? O, coś tu.
Becia nie jest z pierwszej łapanki.
Z drugiej.
<laughs> Żeby się dała ten tak odstawiać, przestawiać. No i tak właśnie w tym z warzywniaku, co nie?
Mhm.
Po 9 zł ogórki gruntowe. Wzięłam trochę, bo mi są potrzebne. Nie patrzcie, że nie mam tu tego, tych wiesz, tych żeliwnych, bo one są w zmywarce.
Mhm.
Myją się, bo były tłuste już takie, wstawiłam do zmywarki. I powiem wam, że u mnie się domywają, tylko tyle, że muszę poczekać, aż w zmywarce nie będzie nabłyszczacza ani soli. Jak nie będzie soli ani nabłyszczacza, bo już tutaj po prostu brakuje, palą się już kontrolki od kilku myć, to ja dopiero wtedy to czyszczę.
Mhm.
Dwa razy już myłam i nic się nie stało z tymi. I ładne umyte są. Pomidorki po 9,80, to są właśnie te. Wiem, że niedawno kupowałam, ale ja zjadam pomidorów ilości hurtowe. Na śniadanie pomidor, na kolację musi być pomidor. Jabłka 9,50.
Ale jakieś takie marne.
No, a te to były już najładniejsze jabłka, jakie wybrałam.
Mhm.
Po 9,50 jabłka. I jajka dałam 19,50.
Za 10 jaj. Prawie 20 zł. Po 2 zł jajko. Zaraz wam pokażę, kurde. I jeszcze pokażę wam zakupy, co kupiłam w Biedronce. Bo jaja już poszły na jeden przepis. Ale te, patrzcie.
Ale to są jaja.
To są jaja. Jaja jak żołędzie, tak?
Jak berety.
<laughs> Jak berety. No. One mają praktycznie prawie wszystkie po dwa żółtka. Dobra, to odłożę te jaja. A to kupiłam, wleciałam tylko do Dino, bo potrzebowałam koszulki już takie na dokumenty. I taki notes kupiłam z wyrywanymi kartkami, bo też potrzebuję. Nawet nie wiem ile to, ale to groszowe sprawy kosztowało po 3 złote.
W nowym Dino.
Tak, w Nowym Dino akurat żeśmy przyjeżdżali. I teraz powiem wam, co kupiliśmy w Biedronce.
W nowym czwartym Dino w Żaganiu.
Voucher dostaliśmy na 15 zł do wykorzystania w dniu 07.09. Przy jednorazowych zakupach za minimum 99 zł.
Mhm.
Dlaczego to wzięliśmy? Słuchajcie, jak jest tak bardzo gorąco, ja po prostu nie gotuję. Tu nie idzie wytrzymać w kuchni. Ja włączam w pokoju klimatyzację, która ciągnie bardzo dużo prądu, a tu włączam gaz, żeby tą klimatyzację ocieplić. To jest po prostu mija się z celem. Więc jak jest bardzo gorąco, to u nas wtedy są w słoikach albo takie dania. Będę dzisiaj robić coś na obiad, ale to dopiero na wieczór gdzieś o 22, jak da się okno trochę otworzyć. Tak, pokaż jak to wygląda. Znaczy, nie mogę jedną ręką. On kosztował ile? Zaraz wam już mówię.
To i tak odbija się żarówki.
Kontek mielony 10,50.
Odbijają się, o, tak to widać.
Ty to jadłeś i tobie chyba smakowało. 10,50. Ser żółty. Już wam mówię, bo tutaj jest tak. Groszek. Ser żółty. 4,95.
Mhm.
4,95. Groszek zielony.
No.
Musi być. 28 zł. Dla Bartusia. Takie tam jest 6 takich malutkich saszetek. I to będzie po 10 zł. Dwa razy takie o. Mango marakuja.
Mhm.
I był kaktus limonka. A to... Łoj. Ciekawe, czy mi się nie pobiło. Zaraz zobaczymy. Po 4 zł. Jedno takie.
Mhm.
3 opakowania. Jedno takie.
I drugie takie same. Nie, malina, mięta i jabłko i jagoda. I to było po 2 złote.
Mhm.
Takie napoje. Jeden napój wzięłam taki. O. Mandarynka mango marakuja. I on kosztował, już wam mówię, to 11 zł. Wzięłam sobie jeden talerzyk. No piękne były talerzyki. To oczywiście będzie do filmu, co nie, nie kupuję więcej, bo nie mam po prostu gdzie trzymać.
Mhm.
On kosztował 15 zł ten talerzyk. No tak. I były do tego piękne kubki tak samo. I takie miseczki, naprawdę piękne, różne wzory, ale ten mi się najbardziej podobał. Także jeden talerzyk. Zaraz jeszcze pokażę. Ty sobie jeszcze wziąłeś gulasz z kopytkami. Tak wygląda kopytka i gulasz.
Mhm.
Tego żeśmy jeszcze nie próbowali, także na pewno spróbujemy, to nagramy, jak to smakuje. Gdzie to jest? Zest, kubek, miks torba, gulasz. 12 zł. I jeszcze coś wzięłam. O, za to dałam 40 zł. Wzięłam, bo tak jak mówiłam, będziemy wyjeżdżać. O. I nam się to przyda po prostu. Fajnie spakowane. Ja lubię mieć swoje naczynia wszędzie, gdzie wyjeżdżamy. O. Świetnie, bo jeszcze tu można coś dołożyć. Jest 6 kubeczków. To one są, wiesz, myjesz i dalej używasz.
Mhm.
6 łyżek, 6 noży, 6 widelców. I to są fajne takie, nie są takie, wiecie, że się wyginają czy coś, nie. 6 talerzyków. O, świetne. I ja do tego, za to dam 40 zł. I ja do tego dokupiłam jeszcze, bo tu nie ma żadnej miseczki. I zaraz, zaraz już wam mówię. Miseczki po 7 zł. I takie o, dwie miseczki to 7 zł. Nie było niebieskich, wiesz? Szkoda.
No nie szkodzi.
No, ale to jest wszystko do używania z żywnością oczywiście. To nie, że to nie można z żywnością używać. I do tego wzięłam takie 4 miseczki, nieraz czy zupę nalać, co nie? Czy coś właśnie. O. I fajnie, bo w samochodzie nawet jak samochód jedzie, to tak. Jak jest ze szkła, czy te, jak wzięliśmy te metalowe, to wszystko tak gruchocze w bagażniku jak ten i szkło trzeba uważać, a tutaj o, będę miała zestaw i tak właśnie patrzyłam, patrz, i to się zmieści.
Mhm.
Mhm.
I mamy fajny zestaw. O, nawet tu nie będę nic brała, tylko po prostu to będzie już na wyjazdy przyszykowane. Tu jeszcze wsadzę może taki jakiś nóż, wiesz, taki normalny, co nie, obieraczkę do warzyw.
Jakieś wykałaczki, jakieś coś, no.
Tak. Także bardzo fajny taki zestaw i mówię, to kosztowało 7 zł te miseczki po dwie, także 14 zł za miseczki dałam i za to dałam 39 zł. Świetnie spakowane. Także bardzo fajny zestaw. I to by było, tak, i to by było na tyle.
Mhm. A jeszcze rogaliki.
A właśnie, jeszcze tak, jeszcze rogaliki już Wam pokazuję. Czekaj, żeby mi to nie spadło. Naprawdę świetny zestaw, nam się przyda. A gdzie ja dam te rogaliki? Tu są. Tutaj to zaraz zobaczymy. I do kawki.
Rogaliki od księgowej.
Tak.
Od dziewczyn z księgowości.
O. Proszę bardzo. Rogaliki. O. Zaraz będziemy kawkę sobie robić, ale zrobimy sobie mrożoną, bo jest bardzo.
Mhm.
I takich o, rogalików mamy troszkę.
I to będzie na tyle.
Tak, to będzie na tyle.
No, dziękujemy za komentarze.
A nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze co?
Jeszcze chciałam pokazać, bo ja zawsze odkładam coś, jak jest dobrego, pokazuję Wam opakowanie. To było naprawdę dobre. Ta zupka, ona jest do gotowania, bo trzeba ją gotować na ogniu 4 i była na, jeżeli szukacie naprawdę ostrą, to ta była naprawdę ostra.
Mhm.
I bardzo, bardzo smaczna w smaku. I otwarłam coś takiego kupionego w Kauflandzie. Ja tutaj mam, bo już sobie kilka zjadłam sztuk, bo sobie tak przegryzam. Słuchajcie, nigdy nie spotkałam tak dobrych brzoskwiń.
Mhm.
Tak dobrych brzoskwiń jak te. Naprawdę, takie mięsiste, w ogóle nie są jak to, wysuszone, mięciutkie. No, polecam. Polecam, jeżeli szukacie brzoskwiń, dobrych brzoskwiń, to te uważam, że są pyszne.
Mhm.
I teraz to już by było na tyle.
No, także dziękujemy za komentarze, subskrypcje, łapki, dzwoneczki. Będziemy się z wami żegnać. Bartuś? No, jest.
Jest.
Także do zobaczenia. Pa, pa.
Do zobaczenia, pa, pa.